Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Ile liter w wyrazie ornament ma oś symetrii? No to piszemy sobie ten wyraz. Inny kolor i lecimy. Literka O ma dwie osie symetrii. R nie ma żadnej, N K też nie. A ma jedną, M K też ma jedną, literka E też ma jedną, N K nie ma i T ma jedną. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zaznaczamy odpowiedź D. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.